Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie wodniki w horoskopie tygodniowym od 15 do 21 stycznia. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Wodniki, horoskop tygodniowy, 15-21 stycznia, jakieś rady, wskazówki dla wodników, wodniki. Ale się będzie działo, kochane wodniki. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Sąd ostateczny. Musicie wyzwolić się z jakichś trudności, blokad, ograniczeń, być może uzależnień, nałogów, jakichś traum, trudnych wydarzeń z przeszłości, toksycznych relacji, toksycznych kwestii. Musicie się z tego wszystkiego wyzwolić i iść do przodu. Bardzo polecam terapię, ale równocześnie możecie stosować techniki relaksacyjne, mindfulness, jogę, medytację, żeby troszkę uspokoić nerwy, uspokoić emocje. Co Wam może poprzeszkadzać? Karta Księżyca i Król Mieczy. Jakiś mężczyzna, taki logiczny, analityczny, patrzący przez pryzmat rozsądku, no ale przez niego możecie mieć jakieś stany lękowe, depresyjne, jakieś takie blokady, wszystko to, co ściąga w dół, nie pozwala iść do przodu. Nie słuchajcie żadnych mężczyzn w tym tygodniu. Karta Rada Dwójka Kielichów, no najpiękniejsza karta miłości. Będzie piękna, szczera, cudowna miłość, piękne uczucie, zespolenie dusz, ciał, serc, spełnione marzenia, zrealizowane plany, sukcesy, zwycięstwa. Pozwólcie sobie na to, bo to właśnie czeka Was w tym tygodniu. To, co nieunikniony i wynik, karta pustelnika i paź denarów. No nieuniknione jest to, że będziecie analizować, kontemplować, przeżyjecie wewnętrzny research, analizę wewnętrzną, czego potrzebujecie, co jest dla Was istotne, na co się nie godzicie. No i dzięki temu wynik paź denarów, szanse do wykorzystania. Będzie szansa na fajne zdrowie, na dobrą relację, na super pracę, na poszerzanie kwalifikacji, podnoszenie kompetencji. Pozwólcie sobie na to. Będzie super tydzień. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.